Tak jak w innych częściach kraju, w ramach zadania czwartego ogłosiliśmy konkurs na partnerstwa lokalne, które wdrażają w życie standardy, które wypracowaliśmy jako partnerzy krajowi we wcześniejszym etapie projektu. W przypadku Górnego Śląska to są trzy partnerstwa ze Strzelc Opolskich, z Zabrza i z Dąbrowy Górniczej. To są partnerstwa organizacji pozarządowych z ośrodkami pomocy społecznej, czyli publiczno-społeczne. Liderami są ośrodki pomocy społecznej, natomiast w zależności od, od konkretnej gminy jest to od jednego do dwóch partnerów pozarządowych. Partnerstwa miały możliwość dowolności w doborze tej palety standardów. Na pewno partnerstwo w Zabrzu realizuje wszystkie sześć. Strzelce Opolskie i Dąbrowa Górnicza wybrały sobie jakiś pasujący ich lokalnym potrzebom zestaw tych standardów. Natomiast no, do wyboru było sześć standardów. To była praca socjalna, to był street working, to było partnerstwa lokalne, to było zdrowie i mieszkalnictwo. Pilotaże kończą się latem tego roku, trwają do, do, do sierpnia dwa tysiące trzynastego roku, także no, na pewno nie możemy powiedzieć, że mamy już pełne wnioski z, z, z ich realizacji, natomiast pewna część uwag do tych standardów już do nas spływa. W tej chwili są one przez nas przetwarzane. Raczej odbiór jest pozytywny, jest, jest to duża zmiana jakościowa dla pracy z osobami bezdomnymi w tej skali lokalnej. Natomiast no, pewne uwagi, co jest oczywiste, do nas docierają, pewne zmiany jeszcze będziemy musieli w tych modelach wprowadzić. W skali kraju objętych dotychczas wsparciem jest około dwóch tysięcy osób bezdomnych, natomiast no, liczymy na to, że do, do, do trzech tysięcy będziemy w stanie dojść do końca pilotażu. Także no jest to, biorąc pod uwagę, że, że liczbę osób bezdomnych ocenia się no, w bardzo różnych badaniach na, na kilkadziesiąt tysięcy powiedzmy ogólnie, bo to jest od czterdziestu do siedemdziesięciu w, w, według różnych badań, no to jest to całkiem spory odsetek całej populacji osób bezdomnych w, w kraju.
Projekt Tworzenie i rozwijanie standardów usług pomocy i integracji społecznej jest współfinansowany przez Unię Europejską w ramach Europejskiego Funduszu Społecznego.